Filip, idziemy na dwór i co zobaczymy?
Kotel.
I co jeszcze?
Gło. Hm?
I co jeszcze?
Nino.
I co jeszcze zobaczymy na dworzu?
Siskawki.
I co jeszcze?
Kopale.
I co jeszcze?
Hm?
Co jeszcze zobaczymy na dworzu?
Kaczuszki.
I?
Buju.
I?
Usteczce.
I co jeszcze zobaczymy na dworzu?
Nino.
I co jeszcze?
Auto.
I co jeszcze?
Gła.
I co jeszcze?
Lule.
I co jeszcze?
I kotel malu.
I co jeszcze?
Malujesz.
I co jeszcze na dworzu zobaczymy?
Kotel.
Kamienie zobaczymy.
Kamienie blunkał.
Będziesz plumkał, tak?
Hm?
Będziesz plumkał.
Ubierze mama.
Mhm.
Malujesz, mamie malujesz.
Mhm.